Dobra, czas na drugiego live'a, nie live'a, Fishmaniacy. Ale no wrzucam od razu filmik po y, nagraniu, więc prawie jak live. Stoję teraz tutaj i teraz zobaczcie, tam jest taki trójkąt, tam gdzie te samochody stoją. I tam widziałem, że wędkarze próbowali swoich sił na sandacza. Przed chwilą rozmawiałem z nimi, no to wiadomo, no trzeba wszędzie chodzić, tak naprawdę obrzucać wszystkie te zakamarki, więc chyba nie ma jakiejś super idealnej lokacji. Wiadomo, łatwiej jest z wiatrem, ale z wiatrem pozycje będą obsadzone, więc nastawcie się po prostu na większe ciężary i walcie wtedy tutaj na przykład z tej strony pod wiatr i wtedy będziecie mieli trochę więcej pola do popisu, a no wtedy już nie dropem, tylko wtedy y, normalnie na gumę, na, na jiga, nie? Możecie. To wtedy będzie trochę ciężej, no albo pewnie sporo z Was też z gruntu będzie, więc to już tam wasz wybór. Na pewno się ciepło ubierzcie, nie? Bo jest piekielnie zimno, taki szczypiący mróz jest. I to za dnia, gdzie słońce świeci, a w nocy będzie jeszcze gorzej. No, ja tutaj trochę już porzucałem, trochę pochodziłem. Na razie żadnych brań, żadnych puknięć nie było. Yy, tak więc no zobaczymy. No ciekaw jestem, co to wieczorem będzie. Dajcie znać w komentarzach, czy co się działo na turnieju, czy w ogóle coś połowiliście. No i trzymajcie się. A, pamiętajcie o tym kodzie Fishmania do sklepu wędkarskiego kropka p l. Macie pięć procent zniżki ode mnie. Hej.